Rozegraliśmy tydzień temu, niecały tydzień temu, bardzo dobry mecz w Bielsku. Teraz można powiedzieć zupełnie jakby w drugą stronę.
Ja nie wiem, co się stało, no musimy o tym jakoś pomyśleć i przeanalizować te nasze niedomówienia i błędy.
Nie wyglądało dzisiaj za ciekawie, byłyśmy dosyć ociężałe.
No tak jakby były to jakieś nasze początki i byśmy dopiero zaczynały i trzeba wszystko układać, dogrywać. Nie wiem, czym to jest spowodowane.
They played very well. They used their middles and they attacked very well and they dug everything that we hit.
Wierzyłam w zwycięstwo od początku, niestety nas zawiodły.
Dziewczyny dzisiaj przypominały uśpionego niedźwiedzia.
Stary niedźwiedź mocno śpi. My go nie zbudzimy, bo się go boimy. Jak się zbudzi, to nas zje.
No mam nadzieję, że w następnym meczu ten sopocki niedźwiedź się obudzi.
Ten właściwy moment to najbliższa środa.
W Lidze Mistrzów gramy z tureckim Vakifbank Stambuł.
Tylko zwycięstwo! Dziewczyny, tylko zwycięstwo!
Dziewczyny, obudźcie się i wygrajcie mecz ze Stambułem.
I z VakifBankiem już będzie naprawdę dobra dyspozycja.